Siemandero moi drodzy, mamy już maj, więc przyszła pora na polecane zestawy komputerowe na miesiąc maj. Tym razem przyjrzymy się jednostce komputerowej, o którą pytaliście, prosiliście, żebym dla Was stworzył, dlatego komputer za cztery i pół tysiąca dzisiaj sobie omówimy. Zaczynamy odcineczek. Na samym początku tylko pragnę przypomnieć, że wszystkie komponenty dzisiaj omówione macie w opisie wraz z linkami, gdzie możecie sobie bezpośrednio zajrzeć i e, po prostu podejrzeć te komponenty, ale też znajduje się cały koszyk, więc zachęcam do sprawdzenia opisu, natomiast to zróbcie po obejrzeniu tego materiału. Lecimy więc do pierwszego komponentu, jakim oczywiście będzie procesor, no i w budżecie cztery i pół tysiąca złotych postawiłem na i pięć trzynaście czterysta F z tego tytułu, że jesteśmy w stanie tutaj wziąć platformę na powiedzmy pewnej specyfikacji. Dzięki temu będzie trochę tańszy, ale też nie ukrywam, że trzynaście czterysta F fajnie potaniał. Teraz kosztuje około osiemset trzydzieści dziewięć złotych, jak teraz widzicie, a jeszcze niedawno kosztował bliżej tysiąca. No i też sam nie ukrywam, że te osiemset czterdzieści jest bardziej sensowną wyceną, jeżeli chodzi o ten procesor. dziesięć rdzeni, szesnaście wątków, jak dobrze pamiętam. Mamy budowę tą hybrydową L G A tysiąc siedemset. Jest to procesor o teoretycznie małym T D P, a realnie jak się zdejmie power limity, raczej to T D P jest duże. I no niestety, ale w tym budżecie będziemy musieli posiłkować się przynajmniej dopóki nie zaoszczędzicie tych około, nie wiem, stu czterdziestu złotych, albo chyba że od razu możecie dołożyć, no to wtedy jest tym lepiej, bo od razu wtedy bierzecie dedykowane chłodzenie, ale jeżeli nie możecie, no to czy chcecie, czy nie chcecie, będziecie musieli się tą turbinką małą zadowolić, która jest w standardzie z tym procesorem. Niestety ciche to nie będzie, chłodne też nie będzie, ale przynajmniej sobie odpalicie kompa. A dorzucicie te sto pięćdziesiąt dwieście złotych i na pewno jakieś wypasione chłodzenie z czasem dostaniecie. Przechodzimy więc teraz szybciutko do płyty głównej. Padło na Gigabyte'a B siedemset sześćdziesiąt Gaming X D D R cztery. Jest to płyta bardzo tania. Ma pewne swoje, widać tutaj bolączki w postaci tego, na czym producent chciał uciąć oczywiście. Ale na czym nie uciął zdecydowanie, to chociażby ilość złącz M dwa. Jest to moim zdaniem mega kluczowe w dzisiejszych czasach, bo dyski M dwa są tańsze często niż SATY, dużo szybsze niż SATY i lepiej dostępny rynek też jest bardziej obszerny, jeżeli chodzi o dyski M dwa, aniżeli SATA. Jeżeli chodzi o całą resztę, to tutaj no sekcja jest jak najbardziej w porządku, tak, pod jakieś i piątki, zablokowane i siódemki ewentualnie, spokojnie sobie da radę. Mamy też chociażby U S B C czy U S B trzy zero na froncie, no to też jest jakiś tam atut. Nasza obudowa niestety nie ma U S B C, ale no kto wie, może w przyszłości jak zmienicie, to takowa obudowa się trafi. Stylistyka, no nie oszukujmy się, bez szału, no ale cała reszta, no tutaj liczyła się cena, tak. Miała być dobra sekcja, która poradzi sobie z tym procesorem, a tutaj na pewno są trzy złącza M dwa, reszta ani nie jest to atut, ani nie jest to wada.
Na pewno na wadę uznaję małą ilość U S B na tyle oraz brak U S B C. Niestety. Szkoda, że zabrakło tego U S B C. Mamy za to rozbudowaną dźwiękówkę, jeżeli ktoś chce bardziej rozbudowane zestawy audio tutaj podpinać. Ale mimo wszystko i tak pewnie większość z Was albo jakieś głośniki stereo, ewentualnie dwa jeden, słuchawki, mikrofon na jacka bądź na U S B. No i właśnie tych U S B mogłoby być co najmniej jeszcze dwa więcej, nawet jeżeli to miały być te U S B wolne dwa zero, bo przecież tak na dobrą sprawę to jakaś klawiatura, myszka, klawiatura pod warunkiem, że nie ma huba U S B, ale zakładam takową, że nie ma, no to klawiatura, myszka, jakiś mikrofon, one bez problemu na U S B dwa zero sobie dobrze będą działać. pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za tą płytę i tanio, i drogo. No moim zdaniem raczej tanio jak za to, co ona ma w sobie. Wiadomo, gigabajt jak to gigabajt, BIOS bywa kontrowersyjny i raczej czasami mało intuicyjny, ale przynajmniej mamy tanią, dobrą płytę, więc czego chcieć więcej? Może jakiegoś ramu, też taniego i dobrego. Padło tym razem na Goodrama. I ja wiem, że cztery i pół tysiąca złotych i szesnaście gigabajtów Chemik, co ty cholera tutaj polecasz? Powiem tak, jak ktoś ma sto dwadzieścia cztery złote z zapasu, albo jest w stanie, nie wiem, pożyczyć od babci, cioci, wujka, sąsiada, sąsiadki, kogo tam chcecie, to jak najbardziej warto. Tutaj dopłata do tych trzydziestu gigabajtów jest jak najbardziej konieczna moim zdaniem. No niestety wynika to z tego tytułu, że budżet się nie spiął z tymi trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci RAM, dlatego padło na te za dwieście piętnaście złotych. Flesze podrożały tak na dobrą sprawę ostatnimi czasy bardzo mocno i RAM jest droższy, S S D jest droższe i przez to zapewne się budżet tutaj tak fajnie nie spiął, jakby mógł. A Goodram Iridium Pro Deep Blackie, no to jest klasyka. Dobre pamiątki trzy tysiące sześćset megaherców C L osiemnaście, jak najbardziej pod ten procesor będą moim zdaniem dobrym wyborem. Dalej y, dysk. No i tutaj nowość, M S I Spatium M czterysta pięćdziesiąt. Dysk, co prawda na P C I Express cztery zero, ale no bardziej tak prędkościowo mu do P C I Express trzy zero, tych topowych oczywiście konstrukcji na P C I Express trzy zero. dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych i wziąłem go tylko dlatego, żeby po prostu minimalnie tańszy od e, Lexara N M sześćset dziesięć, sześćset dwadzieścia, przepraszam, N M sześćset dwadzieścia, bo jest N M siedemset dziesięć i sześćset dwadzieścia, tak, od N M sześćset dwadzieścia. Lexar byłby też dobrym wyborem, pewnie nawet lepszym, bo więcej ludzi go kupiło, nawet dużo, dużo więcej, ale liczyła się każda złotówka, <laughs> dlatego padło na Spatiuma M czterysta pięćdziesiąt. No i po części mamy tutaj całkiem dobre parametry. Jest to dysk na kościach trzy D N A N D T L C oraz pięcioletnią gwarancją, jak dobrze pamiętam. No więc jak macie pięć lat spokoju, to jaki by ten dysk nie był, myślę, że warto.
Dalej padło na obudowę i tutaj no Silver Monkey X S T G M z tego tytułu, że jest dobrze przeceniona. Gdyby nie była przeceniona, to by padło na inną skrzynię, ale że ta obudowa jest fajnie przeceniona, ma cztery śmigła R G B w standardzie, dużo meszu, sporo też ofiltrowania na froncie, sporo U S B-ków, no to nie mogło być innego. Wielokrotnie polecana przeze mnie za dwieście dwadzieścia złotych, rewelacyjna po prostu skrzyneczka. Dlatego też znalazła się dzisiaj w tym zestawieniu. Zasilacz. Nowość, ale nie do końca. Z tego tytułu, że kiedyś już go Wam polecałem, e, tylko się szybko wyprzedał. Moi drodzy, wykupiliście ten zasilacz i długo, długo go nie było. Deepcool P K siedemset pięćdziesiąt D o mocy siedemset pięćdziesiąt watów ze względu na kartę od A M D. Jakbyście chcieli wziąć tylko pod Nvidia, to sześćset pięćdziesiąt watów starczy, ale pięć dych oszczędzać nie warto moim zdaniem. Mocy nigdy za dużo. Zasilacz oczywiście osiemdziesiąt plus brąz. E, oczywiście niemodularny, no i e, jest to swego rodzaju nowość rynkowa, ale widziałem testy, widziałem go w środku na zdjęciach rozkręconego, naprawdę kawał dobrego P S U. E, no i Deepcool też tutaj mm, się chwali tym, że mamy aż pięcioletnią gwarancję, czyli pięć lat spokoju. To też mnie po części przekonało, żeby wziąć właśnie jego, a nie F S P K. F S P ma krótszą gwarancję, a wiadomo, na zasilacz jednak im dłuższa gwarancja, tym więcej lat świętego spokoju. A to jest też bardzo, bardzo istotne przy wyborze komponentów komputerowych. Jeżeli są dobre, a jeżeli dany produkt ma dłuższą gwarancję, a oba są dobre, to ja zawsze wybieram ten, który ma dłuższą gwarancję. Lecimy dalej do karty graficznej. Tutaj, tutaj są oczywiście dwie propozycje. Pierwszą z nich jest Nvidia R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti, wersja od Inno trzy D, wersja z szesnastoma gigabajtami pamięci V RAM. Nie będzie to oczywiście król opłacalności, ale w kwocie około dwa tysiące złotych jest troszeczkę pustka. E, można by się pokusić e, oczywiście o jakąś, nie wiem, może trzydzieści siedemdziesiąt, ale mimo wszystko i tak uważam, że lepiej wziąć czterdzieści sześćdziesiąt Ti, bo ma więcej V RAM-u, jest nowszą kartą, wspiera frame generatora. Wiadomo, Inno trzy D to nie będzie topka, jeżeli chodzi o jakość, ale uwierzcie mi, miałem wiele Inno trzy D, nigdy się nie zawiodłem. Naprawdę dobre, tanie, żeby nie powiedzieć budżetowe karty zawsze są. To nie jest flagowy model od Inno trzy D, natomiast te niższe w hierarchii producenta karty oczywiście też są dobre. Miałem, testowałem, polecam. Chemik. <laughs> Zabrzmiało tak dziwnie, ale nikt mi nie płaci oczywiście, a tym bardziej Inno trzy D mi nie płaci za polecenie ich kart, po prostu ta karta była jedną z najtańszych, czterdzieści sześćdziesiąt Ti z szesnastoma gigabajtami V RAM, a że miałem, no to z czystym sumieniem polecam. Od czerwonych natomiast mamy kartę Radeona R X siedem tysięcy siedemset X T, wersja Phantom Gaming od ASRocka, dwanaście gigabajtów pamięci V RAM. No i karta, no nie powiem, naprawdę bardzo ładnie się prezentuje.
To też oczywiście, jak się spodziewać, nie będzie król, jeżeli chodzi o model R X siedem tysięcy siedemset X T, ale dobra w miarę tania karta jak najbardziej. E, ta karta, e, oczywiście też ma sporo podświetlenia R G B, jest taki design bardziej R G B gamingowy, no ciężko to mm, mi tutaj opisać, e, jakoś super dokładnie, ale i tak uważam, że, e, Radeon R X siedem tysięcy siedemset X T jest całkiem udaną konstrukcją na rynku, po przecenach fajnie się wpasował w okolice dwóch tysięcy złotych. Wydajnościowo zależy oczywiście od gry. Tutaj musicie sobie sami odpowiedzieć na pytanie, w którą kartę wybrać, żeby lepiej się spisywała w grach, które wygracie. No standardowo, tak? Więc popatrzcie sobie na testy, chociażby na YouTube, jak wypada czterdzieści sześćdziesiąt Ti w grze X, Y, Z, a jak wypada R X siedem tysięcy siedemset X T w tej samej grze X, Y, Z. I wtedy, jeżeli w danej grach lepiej wypada Radeon, bierzcie Radeona, jeżeli gorzej, no to weźcie Nvidię. Natomiast przejdźmy do koszyka. Koszyk prezentuje się następująco: cztery tysiące pięćset dwadzieścia dziewięć złotych i tutaj, no uwierzcie mi, jest ciężko już coś wyczarować, żeby było taniej. Można jakoś tam, nie wiem, urwać jeszcze te trzy dychy na jakiejś płycie głównej, biorąc, uwierzcie mi, dużo, dużo gorszy model, więc ja mówię wam, nie warto. Jak bierzecie ten zestaw stricte pod Nvidię, możecie pięć dych na zasilaczu oszczędzić, ale znowu wam powiem, nie warto. Dlatego no, te trzy dychy musicie po prostu znowu skądś pożyczyć, wyczarować, nie wiem. Po prostu coś zrobić, żeby te dokładnie nawet nie trzydzieści, a dwadzieścia dziewięć złotych dorzucić do budżetu czterech i pół tysiąca złotych. Moi drodzy, standardowo jeszcze raz przypomnę, wszystkie linki, jak i cały koszyk macie w opisie tego materiału. Gorąco zachęcam do sprawdzenia opisu, tam macie też wiele innych ciekawych informacji. Natomiast w tym filmie to by było na tyle. Ja wam gorąco dziękuję za uwagę do samego końca. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję wraz z dzwonkiem powiadomień, żeby nie ominęły was kolejne filmy. A w tym to by było już na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia.